Dzień dobry.
Szczęść Boże.
<laughs> Co tam?
Jak tam?
Cześć, witam wszystkich serdecznie, Wiewiór z tej strony. No co, wczoraj sobótka, ładne efekty, 2 złotka, trochę srebra. A dzisiaj niedziela, no zobaczymy. Zobaczymy, zróbmy sobie <laughs> na miniaturę zdjęcie. Dobra. Także, no co, nie będziemy przedłużać, paprociany dalej czynne. <laughs> Dalej czynne. I uzbrojone w złoto srebro i talary. Także co? No, wędkarze są jak zawsze. No dobra. Akcja skarby, część druga. <laughs> Dobra, nie przedłużamy do pierwszego sygnału. Sygnał blacha na stalce. To śmieciurów to już jest tak zajechana, że do następnego. Grosik na szczęście, mykęs do fanciuru. I tam jeszcze jakiś sygnał, ale to wykopek, a to się włączę. Co my tu mamy? O, 5 zł PRL. 86. Pozdrawiamy. Czerwoniutkie się zaczęło robić. Myk do fantów, do następnego. O, pierwsza dwudziestka wpada. 20 groszy. Myk do fantów, do następnego. O, coś tu mamy. O, różyczka dość ciężkawa, ale to chyba srebro nie będzie. Ale ładne. Myk do fantów. Do następnego. Żmijka tam płynie. Nie wiem, czy będzie ją widać. Hehehe. Jest żmijowąż. I tym sygnałem okazało się sreberko. Piękny koleczek. Kolcycek. No i gitara. Myk do fanciurów. Otwarty, dlatego taki sygnał miał. I do następnego. A takie od żarówki. Od żarówy takie. Ten gwint. Wszystko? Chyba wszystko.
No nic, dobra, do następnego. Dobra. Oj, nie, tu do fantów trzeba ją wrzucić. Do fantów. Do następnego. My na dziś. Podsumowania nie będziemy robić, może jeszcze jakiś wypad się dogra. Także do zobaczenia. Z tej strony Pogoria Trójka Molo. No zaraz jeszcze Rafał ma dołączyć. Ale co, na razie akcja skarby. Łazimy i tuptamy. Tu jakieś te porobili. O, tam coś porobili. Robili to. Tam ratownicy, tu kaczko, kuro, gęsi małe. No dobra, jedziemy. Ostatnio dużo ludzi było w niedzielę. Pełno ludzi także. No co, dobra, do pierwszego sygnału nie ma co przedłużać. O, śród do procki. No dobra, na razie go do fantów. Do następnego. Rafał. Pomachaj! Jest pierwsza biżu. Sreberko. No, przed chwilą teraz. Ładny kolczycek. Taki malusi. Taki malusi.
O, taki do pantka.
Tak.
Kępusia. Idziesz na tą stronę, to?
No.
Spoko. Coś jeszcze wyszło pewno?
<laughs> Pierwsza biżu teraz.
Pierwsza biżu.
No. Jest złoto. Ty, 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 ty.
Ale to kolczyk.
No, kolczyk.
Pokaż mi, jak na goldzie będzie sygnalizował. Jeden.
Zobacz. No ja, złoto jak chuj. No i gitarę, no, jest złotko. Pięknie. Tyryryry, myk do fantu. Jest, do następnego. 2 grosze.
Dwa grosiaki, myk do fanciurów. Pierwsza monetka, do następnego. Leży na oko. Ja to podejmę. Jest w sicie. O, Tituśka mamy. Tituśka mam. Do fantów go. Dawaj go do fanciuru. <laughs> Jest Titek, myk do fantów. Poszukiwacz to jest. <laughs> Do następnego. Myk do fantów. O, jakiś ten, ufolud. <laughs> Zawieszka, pyka do fanciurów. Spoko, myk do fantów. Do następnego.
O, jak ładne.
Ale nie rdzewa, panie. Panie, nie rdzewa chyba. Ale ładny krzyżyk. Bardzo nisko bił, nie? Ta, jakiś taki nierdzeweczka, coś tam, coś tam. No dobra, myk do fantów. Do następnego. Kończymy. Zrobimy jakieś podsumowanko, tam dorzucę do tamtego filmu, będzie gitara. Pożegnaj się z widzami.
Sayonara.
Nara wam tam. Do następnego wypadu.